I'm going to give it about a minute.
Poczekamy jakąś minutę, będę pukał.
I'll keep knocking. If he doesn't answer, with him being high risk and we've got concern for life and limb, I'm going to put the door through.
Jeżeli nie otworzy, ponieważ obawiamy się o życie, wyważę drzwi.
Open the door!
Otwieraj.
30 seconds!
30 sekund.
Pavel! He's got a knife in his neck.
Ma nóż w szyi. Marta miała 31 lat i mieszkała w Kettering, mieście w brytyjskim hrabstwie Northamptonshire, znanym z dużej polskiej społeczności. Pochodziła z Bydgoszczy. W relacjach bliskich opisywana była jako osoba o dobrym sercu, przyjazna i zawsze uśmiechnięta. Jej ojciec był muzykiem, a ona sama odziedziczyła po nim talent wokalny, często śpiewając na weselach i biorąc udział w różnych konkursach. W 2016 roku w Polsce poślubiła Pawła Chmieleckiego. Był on mężczyzną, którego zainteresowania obejmowały samochody i boks. Rok później, w 2017, para przeprowadziła się do Wielkiej Brytanii, osiedlając się w Kettering, niedaleko mieszkających już tam brata Marty i jego rodziny. Kobieta szybko odnalazła się w roli ciotki, nawiązując bliską więź ze swoimi siostrzenicami. Z biegiem czasu związek Marty i Pawła, mimo wielkich planów na wspólną przyszłość, zaczął się rozpadać. Według późniejszych zeznań Paweł stał się zaborczy i bardzo zazdrosny. Nieustannie dzwonił do żony, próbując kontrolować, gdzie i z kim przebywa. Jego zachowanie z czasem przybrało inną formę. Akta sądowe odnotowały 3 udokumentowane incydenty przemocy domowej, które miały miejsce w sierpniu 2020 roku, w Wielkanoc 2021 roku oraz we wrześniu również 2021 roku. Podczas jednego z tych incydentów Paweł miał uderzyć kobietę, powodując u niej siniaki i rozciętą wargę. Marta podjęła decyzję o zakończeniu związku i wyprowadziła się ze wspólnego mieszkania. Zaczęła budować swoje życie na nowo, nawiązała relacje z kolegą z pracy i rozpoczęła przygotowania do formalnego rozwodu w Polsce. 5 dni przed swoją tragiczną śmiercią zamieściła w mediach społecznościowych wpis w rodzimym języku. Jednym z najgorszych błędów, jakie człowiek może popełnić, jest marnowanie lat życia na czekanie, aż druga osoba się zmieni lub rozwinie. Paweł nie zaakceptował jej odejścia. Wbrew prośbom kobiety nieustannie do niej pisał i dzwonił. Jego zachowanie nosiło poważne znamiona stalkingu. Pojawiał się w miejscu pracy żony i śledził ją. Marta w rozmowie z bratem przyznała, że czuła się osaczona. Mimo to październik 2021 roku był dla niej czasem wielkich planów na przyszłość. Matka Marty przyjechała w odwiedziny z Polski, a ona sama organizowała świąteczny wyjazd do ojczyzny, by zobaczyć się również z ojcem. Wieczorem 15 października 31-latka spędzała czas ze znajomymi w domu przy Woodlands Court. Opuściła spotkanie około godziny 22:40, by samotnie wrócić do domu. Był to ostatni raz, kiedy przyjaciele widzieli ją żywą.
Często po nagraniu odcinka, gdy gasną światła i wyłączam mikrofon, historie, które wam opowiadam, zostają ze mną na dłużej. Analizowanie ludzkich zachowań i mrocznych stron natury to część mojej pracy, która wymaga dbania o własną głowę. Dlatego cieszę się, że partnerem tego odcinka jest Pleso, platforma, która oferuje dostęp do profesjonalnej psychoterapii online. Często myślimy, że po wsparcie psychologiczne sięga się dopiero w kryzysie. Tymczasem to również narzędzie do rozwoju, by lepiej zrozumieć siebie, budować zdrowsze relacje czy radzić sobie ze stresem. Co wyróżnia Pleso i odpowiada na dwie największe obawy? Po pierwsze, wiarygodność. Wszyscy terapeuci na platformie są dokładnie weryfikowani i muszą posiadać minimum 3 lata doświadczenia. Po drugie, łatwość rozpoczęcia. Jeśli nie wiesz, od czego zacząć, ich krótki, 5-minutowy test dopasowuje odpowiedniego specjalistę. Możesz też skorzystać z darmowej pomocy osobistego przewodnika, który wesprze cię przy doborze terapeuty. Cały proces jest oczywiście w pełni poufny i bezpieczny. Dla widzów Profanum jest to dobry moment, by zrobić ten pierwszy krok. Używając kodu Profanum otrzymacie 30% zniżki na pierwszą sesję. Możecie skorzystać z linku w opisie lub z kodu QR, który widzicie teraz na ekranie. 3 dni później, w poniedziałek, 18 października, Marta nie pojawiła się w pracy w lokalnym magazynie. Jej nieobecność zaniepokoiła współpracowników, ponieważ nigdy wcześniej nie zdarzyło się jej nie stawić w miejscu pracy bez wcześniejszej zapowiedzi. Według licznych świadectw kobieta nigdy nawet się nie spóźniała. W kolejnych dniach rodzina próbowała się z nią skontaktować, jednak bezskutecznie. Jedyna odpowiedź, jaką otrzymali, to wiadomość tekstowa, której styl wzbudził podejrzenia. Była nienaturalnie formalna i nie pasowała do sposobu, w jaki zwykle pisała Marta. We wtorek, 19 października, zaniepokojona szwagierka Marty pojechała pod adres Pawła Chmieleckiego przy Wood Street. Nikt nie otworzył drzwi. W tej sytuacji kobieta zadzwoniła na policję, zgłaszając zaginięcie i informując o swoich obawach związanych z byłym mężem krewnej. Policja natychmiast podjęła działania, zdając sobie sprawę, że 4 dni bez kontaktu stwarzają realne zagrożenie dla życia i zdrowia zaginionej. Funkcjonariusze rozpoczęli przeszukiwanie okolicy w poszukiwaniu nagrań z kamer przemysłowych i prywatnych systemów monitoringu. Ta dzielnica była naszpikowana kamerami. Analiza zebranego materiału wkrótce pozwoliła na odtworzenie ostatnich chwil życia 31-latki. Pierwsze nagranie z godziny 22:45 w piątek 15 października ukazało Martę idącą samotnie wzdłuż Wood Street po opuszczeniu domu przyjaciół. Poruszała się pewnym krokiem, nie zdradzając oznak nietrzeźwości. Chwilę później inna kamera zarejestrowała mężczyznę opuszczającego swój dom i zmierzającego w jej kierunku. Był to Paweł Chmielecki.
Kolejne ujęcie uchwyciło moment ich spotkania. Między byłą parą doszło do sprzeczki. Na nagraniu widać, jak mężczyzna próbuje chwycić kobietę, a ta wyraźnie nie chce z nim rozmawiać i odchodzi. Po chwili jednak Paweł dogania ją i wciąga między zaparkowane samochody. W tym kluczowym momencie obrotowa kamera odwraca się, pozostawiając scenę poza kadrem na 90 sekund. Gdy obiektyw powrócił, obraz ukazywał mężczyznę pochylającego się nad leżącą już na ziemi Martą. Następne nagrania dokumentowały dalszy przebieg zdarzenia. Marta, wyraźnie osłabiona i niestabilna na nogach, upada na chodnik i kaszle. Jej oprawca stoi nad nią. W pewnym momencie, jak gdyby od niechcenia, sprawdza swój telefon. Wydaje się nie przejmować nagłym pogorszeniem stanu kobiety. Zarejestrowany dźwięk ujawnia jego słowa. No dalej, to już niedaleko, słyszysz mnie? W dalszej drodze mężczyzna prowadzi kobietę, w pewnym momencie obejmując ją i niemal wlecząc w stronę swojego mieszkania. Ostatnie nagranie z godziny 22:56 pokazuje, jak oboje wchodzą do budynku. Był to ostatni zarejestrowany obraz żywej Marty. We wtorek, 19 października, tuż po południu, funkcjonariusze policji Northamptonshire przybyli pod wskazany przez szwagierkę Marty adres przy Wood Street w Kettering. Ich zadaniem było sprawdzenie stanu zdrowia i miejsca pobytu zaginionej 31-latki. Mieli świadomość, że w lokalu może przebywać również Paweł Chmielecki, jej były mąż, z którym miała w przeszłości incydenty przemocy domowej. Policjanci zapukali do drzwi, wzywając mieszkańca do otwarcia. Z wnętrza dochodziły odgłosy, jednak nikt nie odpowiadał. W obliczu braku reakcji i realnego zagrożenia dla życia Marty, dowodzący akcją oficer podjął decyzję o siłowym wejściu do środka. Po upływie około minuty od pierwszego wezwania funkcjonariusze wyważyli drzwi. Wewnątrz wynajmowanego pokoju zastali makabryczną scenę. Dzień dobry, jak się pan miewa?
How you doing, sir? Does a Pavel live here?
Czy mieszka tu Paweł?
Pavel?
Paweł?
Pavel. Powell.
Paweł.
Oh. Can we come in? I need to speak to you.
Możemy wejść? Muszę z nim porozmawiać.
Yeah. There we go. Police, open the door, please.
Policja, proszę otworzyć drzwi.
That's his car out the front, isn't it?
Na zewnątrz jest jego samochód, co nie?
His car is outside.
Tak, jest.
I can hear him in there.
Słyszę go. Otwórz drzwi.
Open the door. I'm going to give it about a minute. I'll keep knocking.
Poczekamy jakąś minutę, będę pukał.
If he doesn't answer, with him being high risk and we've got concern for life and limb, I'm going to put the door through.
Jeżeli nie otworzy, ponieważ obawiamy się o życie, wyważę drzwi.
Open the door!
Otwieraj.
30 seconds!
30 sekund.
Pavel!
Ma nóż w szyi.
He's got a knife in his neck.
Na łóżku leżało ciało Marty Chmieleckiej, częściowo rozebrane i owinięte w kołdrę. Było oczywiste, że kobieta nie żyje od dłuższego czasu. Obok niej leżał Paweł Chmielecki. Na szyi miał rany, a w jednej z nich tkwił nóż. Jak później ustalono, było to 9 ran kłutych powstałych w momencie, gdy policja próbowała wejść do mieszkania. Funkcjonariusze natychmiast zabezpieczyli miejsce zdarzenia i wezwali pogotowie. Przybyli na miejsce ratownicy medyczni, stwierdzili zgon Marty. Paweł Chmielecki, który wciąż żył, został w trybie pilnym przetransportowany do szpitala. Sekcja zwłok wykazała, że Marta Chmielecka doznała łącznie 32 ran kłutych, które były bezpośrednią przyczyną jej śmierci. Oprócz tego stwierdzono obrażenia twarzy, ramion, barków i klatki piersiowej. 7 ran na prawej dłoni zakwalifikowano jako rany obronne, co świadczyło o tym, że kobieta do końca próbowała walczyć o życie. Śledczy ustalili, że do zabójstwa doszło niedługo po tym, jak Marta została siłą wprowadzona do mieszkania. Najprawdopodobniej jeszcze przed północą 15 października, 4 dni wcześniej. Dowody znalezione w telefonie Pawła Chmieleckiego pozwoliły na częściowe odtworzenie przebiegu wydarzeń wewnątrz pokoju. Zaledwie 5 minut po ich wejściu, o 23:01, mężczyzna zrobił zdjęcie leżącej na podłodze Marty. Około 90 minut później, 30 minut po północy, sfotografował wiadomości w jej telefonie, wymianę zdań z kolegą z pracy, potwierdzając tym samym jej nową relację, o którą był chorobliwie zazdrosny. W ciągu następnych 4 dni Paweł pozostawał w pokoju z ciałem swojej byłej żony. Próbował w tym czasie zacierać ślady i opóźniać odkrycie zbrodni. Używając telefonu ofiary, wysyłał wiadomości do jej rodziny i znajomych, starając się naśladować styl pisania Marty. To jedna z tych wiadomości wzbudziła podejrzenia ze względu na nienaturalnie formalny ton i doprowadziła do interwencji szwagierki Marty na miejscu zdarzenia. Inne, wysyłane głównie do męskich kontaktów, miały na celu sugerowanie rzekomych spotkań o charakterze intymnym. Jego zachowanie w tym okresie nie zdradzało żadnych oznak niepokoju. 2 dni po zabójstwie, 17 października, kamery monitoringu zarejestrowały, jak Paweł wchodzi do pobliskiego polskiego sklepu, by kupić piwo i whisky, po czym spokojnie wraca do mieszkania. Wewnątrz znaleziono również 2 listy pożegnalne napisane w języku polskim. W jednym z nich Chmielecki wyjaśniał, że motywem jego działania była rzekoma niewierność i kłamstwa Marty. 21 października, gdy jego stan zdrowia w szpitalu został ustabilizowany, a lekarze potwierdzili, że rany, które sobie zadał, nie zagrażają życiu, Paweł Chmielecki został formalnie aresztowany pod zarzutem morderstwa Marty Chmieleckiej.
Paweł?
Paweł?
Pavel, can you wake up for me?
Paweł, obudź się proszę.
Pavel, doctor says that you're completely fine and that he thinks you're just faking being asleep.
Doktor powiedział, że masz się świetnie i uważa, że tylko udajesz, że śpisz.
Pavel, I'm arresting you on suspicion of the murder of Marta Chmielecki.
Aresztuję cię pod zarzutem morderstwa Marty Chmieleckiej. Policjanci tu zostaną, a po wypisaniu ze szpitala przetransportują cię do aresztu.
Police are going to be remaining here. Once you be discharged, you'll be transported to our custody, okay?
Podczas śledztwa Paweł Chmielecki odmówił współpracy z policją. Początkowo zaprzeczał również, że kiedykolwiek stosował przemoc wobec Marty. Jednak 3 marca 2022 roku, postawiony przed sądem koronnym w Northampton, przyznał się do winy. Dzięki temu rodzina ofiary uniknęła traumatycznego, długiego procesu sądowego. Postępowanie przeszło bezpośrednio do etapu ustalania wymiaru kary. Posiedzenie w tej sprawie odbyło się 6 września 2023 roku. Prokuratura przedstawiła zabójstwo jako kulminację długotrwałego procesu kontroli, obsesji i eskalującej agresji. Powołano się na udokumentowane incydenty przemocy domowej z sierpnia 2020 roku, Wielkanocy 2021 roku i września również 2021 roku. Przypomniano, że Marta żyła w strachu, obawiając się, że były mąż może ją zabić. Jej próby zerwania kontaktu, wyprowadzka, plany rozwodowe i prośby o pozostawienie jej w spokoju spotkały się z nieustępliwym stalkingiem i manipulacją. Działania Pawła, takie jak przetrzymywanie ciała przez 4 dni i wysyłanie z telefonu ofiary fałszywych wiadomości, przedstawiono jako dowody na brak skruchy i chłodną kalkulację. Prokuratura domagała się kary dożywotniego pozbawienia wolności z wysokim minimalnym okresem jej odbywania. Obrona, mając ograniczone pole manewru z powodu przyznania się oskarżonego i przytłaczających dowodów, argumentowała, że atak był impulsywny, a nie zaplanowany. Twierdzono, że Chmielecki działał pod wpływem emocjonalnego wstrząsu spowodowanego rozpadem małżeństwa i nowym związkiem Marty. Jako dowód na jego rozpacz i rzekomą skruchę wskazywano na samookaleczenia, których dokonał. Sędzia odrzucił tę argumentację. W mowie końcowej określił atak jako długotrwały i okrutny, zrodzony wyłącznie z gniewu i zazdrości. Zwracając się bezpośrednio do oskarżonego, powiedział: z dowodów jasno wynika, że Marta nie czuła się przy tobie bezpiecznie i obawiała się, że w końcu ją zabijesz. Te ostatnie chwile jej życia musiały być prawdziwie przerażające. Paweł Chmielecki został skazany na dożywotnie pozbawienie wolności z minimalnym okresem 18 lat i 4 miesięcy, po którym będzie mógł ubiegać się o zwolnienie warunkowe. Sędzia zaznaczył jednak, że jego ewentualne zwolnienie będzie zależało od oceny Rady do spraw zwolnień warunkowych i może nigdy nie nastąpić.
Po ogłoszeniu wyroku rodzina Marty Chmieleckiej, która była obecna na sali sądowej, wydała oświadczenie za pośrednictwem policji. Opisali w nim Martę jako osobę wyjątkową, pełną życia, życzliwą i inteligentną. Podkreślili jej rolę w rodzinie. Była dla nas zawsze, gdy jej potrzebowaliśmy. Kochała nasze dzieci i była dla nich fantastyczną ciotką. W oświadczeniu poruszono również temat osobliwej tragedii, jakiej doznał ojciec Marty. Bliska więź, która ich łączyła, sprawiła, że po śmierci córki mężczyzna zaczął się jąkać i ma obecnie poważne trudności z komunikacją. Rodzina zakończyła swoje oświadczenie stwierdzeniem: utrata Marty zmieniła całe nasze życie. Bez niej już nigdy nie będzie tak samo. Kiedy umarła, umarło też coś w nas i nikt z nas nigdy nie będzie już taki sam. Sprawa zabójstwa Marty wywołała poruszenie w lokalnej społeczności Kettering. Po jej śmierci zorganizowano Marsz Milczenia, aby upamiętnić ofiarę i zaprotestować przeciwko przemocy domowej. Uczestnicy dzielili się swoimi historiami i rozpowszechniali informacje o tym, jak szukać pomocy w toksycznych związkach i jak rozpoznawać sygnały zagrożenia.
Marta, age 31, was murdered inside a home.
Marta, 31-latka, została zamordowana w domu.
These acts are not okay.
Jego działania nie są w porządku, musimy się postawić.
We have to take a stand. We are here to ensure that this doesn't happen again.
Jesteśmy tu po to, by upewnić się, że to się nie powtórzy. Nadinspektor, który prowadził śledztwo, podsumował sprawę w oficjalnym komunikacie. Stwierdził, Marta Chmielecka była ukochaną młodą kobietą, która z nadzieją patrzyła w przyszłość, która została jej odebrana przez brutalne działania zazdrosnego mężczyzny. Tragicznie wysiłki Chmieleckiego, by utrzymać nad nią kontrolę, zakończyły się okrutnym, śmiertelnym atakiem. Nadinspektor wyraził również zadowolenie, że sprawca przyznał się do winy i otrzymał znaczący wyrok, co dla zdruzgotanej rodziny mogło stanowić jakiekolwiek poczucie sprawiedliwości. Historia Marty Chmieleckiej stała się tragicznym przypomnieniem o problemie przemocy domowej i eskalacji kontrolujących zachowań, które w skrajnych przypadkach prowadzą do utraty życia. Jej walka o wolność i marzenia o lepszej przyszłości zostały brutalnie przerwane, pozostawiając za sobą ból rodziny i pytanie o to, jak skuteczniej chronić ofiary. Jeśli jesteś w związku, w którym czujesz strach lub niepokój, zatrzymaj się na chwilę. Miłość nie powinna sprawiać, że czujesz się gorsza lub gorszy, winna lub winny, czy zastraszony lub zastraszona. Nikt nie ma prawa cię kontrolować, poniżać ani ranić, ani słowem, ani czynem. Toksyczny związek często zaczyna się od czułości, obietnic i przekonania, że ta druga osoba na pewno się zmieni, ale z czasem pojawia się przemoc psychiczna, emocjonalna, a w końcu również fizyczna. Masz prawo do spokoju, do bezpieczeństwa, do życia bez lęku. Masz prawo powiedzieć dość. Pomoc istnieje. Są ludzie, którzy cię wysłuchają i pomogą zrobić pierwszy, najważniejszy krok. Nie musisz radzić sobie sama lub sam. Niech ta historia będzie dla ciebie przypomnieniem, że nie warto czekać, aż będzie za późno. Jeśli jesteś w Polsce, zadzwoń na niebieską linię 800 120 002, która jest czynna całą dobę, bezpłatnie i anonimowo. Słuchawkę podniesie psycholog lub interwent kryzysowy. Możesz też napisać wiadomość na niebieskalinia.pl, nawet jeśli nie wiesz jeszcze, co powiedzieć. Wystarczy, że zaczniesz od potrzebuję pomocy. Nie musisz mieć planu, nie musisz wiedzieć, co dalej. Wystarczy, że powiesz komuś, co się dzieje. Tam są ludzie, którzy cię wysłuchają, uwierzą ci i pomogą przejść przez to krok po kroku.